Robimy to dla przyszłych pokoleń. Takie przesłanie zawarto w akcie erekcyjnym wmurowanym w piątek w przyszłym gmachu Centrum Szkolnictwa Zawodowego w Chodczu. To największa inwestycja realizowana przez powiat włocławski w całej jego historii.
Ponad piętnaście milionów złotych, z czego ponad dziesięć milionów dofinansowania w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Jest to bardzo ważny dzień dla powiatu włocławskiego, właściwie do, dla młodzieży, która będzie się kształciła tutaj w tym miejscu. A dzisiaj zebraliśmy się po to, żeby wmurować kamień węgielny na rozpoczęcie budowy Centrum Kształcenia Rolniczego. Będzie to taka szkoła duża. Myślę, że główny nacisk będzie na standard, będzie wysoki poziom, bo tej kadry wykwalifikowanej średniego personelu teraz za dużo nie ma. W obecnym czasie wychodzimy naprzeciw młodzieży i zapotrzebowaniom. Myślę, że ta szkoła odniesie tutaj sukces, będzie duży nabór i będzie społeczeństwo zadowolone. I prawdę mówiąc, już pomysł tej budowy szkoły był w poprzedniej kadencji. Teraz jest, tylko kontynuujemy rozbudowę tej szkoły i cieszę się, że to będzie też w moim okręgu wyborczym. Jako przewodniczący Rady cieszę się ogólnie, że poziom naszych szkół rolniczych głównie jest na wysokim poziomie i to będzie po, potem owocować w przyszłości.
Inwestycja ma szczególne znaczenie dla Chodcza.
Bardzo się cieszę, że tego typu inwestycja jest realizowana w gminie Chodecz, ponieważ, o ile dobrze sięgam pamięcią, jest to największa inwestycja w historii powiatu włocławskiego, a tym bardziej cieszy to, że jest realizowana na terenie gminy Chodecz. Mamy nadzieję, że pozwoli rozwinąć istniejący zespół szkół imienia Władysława Reymonta. Będziemy mieli coraz więcej uczniów w tej szkole średniej i zawodowej i przez to będzie się rozwijać też miasto i cały region.
Budowę Powiatowego Centrum Szkolnictwa Zawodowego rozpoczęto w dwa tysiące osiemnastym roku. Zakończenie spodziewane jest już za rok.
Mam nadzieję, że pierwszy dzwonek w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym młodzież szkolna już usłyszy w nowym budynku.
Czy ten termin jest realny? Wiktor Sieradzki, prezes Wiksbudu, generalnego wykonawcy inwestycji, zapewnia, że jak najbardziej.
Oczywiście, że jest realne. Potwierdzamy pani dyrektor tutaj słowa i nie mamy innego wyjścia. Wręcz odwrotnie, jesteśmy zobligowani, żeby ten obiekt oddać po prostu w terminie. No i wtedy będzie co podziwiać i oceniać, bo na dzień dzisiejszy to dopiero widać stan surowy. Praktycznie prace trwają do, dobre trzy miesiące, jeden kwartał. Także już jest co widać. Myślę, że za kilka miesięcy i codziennie, co tydzień będzie coraz więcej. Natomiast na pewno spotkamy się w tym gronie, myślę jeszcze większym, na koniec tej inwestycji. Także inwestycja, tak jak widać, jest niezbędna, potrzebna. Ja osobiście też jestem jako szef firmy budowlanej zadowolony, że akurat takie Centrum Kształcenia Zawodowego będzie W tym miejscu i takie centrum kształcenia będzie, bo są to potrzebne szkoły, które przygotowują właśnie młodzież na perspektywy, perspektywie na przyszłość po prostu, która jest nam niezbędna i potrzebne pracownicy do pracy, także które będą akurat kształceni w tej szkole, także bardzo inwestycja potrzebna.
Wśród licznych gości obecnych podczas tego wydarzenia była Anna Gembicka, wiceminister w Ministerstwie Inwestycji i Rozwoju.
To jest tak naprawdę inwestycja w zrównoważony rozwój, bo dobrze przygotowane kadry, wyszkolone, przygotowane pod kątem właśnie potrzeb przedsiębiorców, to jest klucz do sukcesu. To jest wielka możliwość dla naszego regionu, który może w ten sposób stać się jeszcze bardziej atrakcyjny dla inwestorów.
Wszędzie pilnie potrzeba, jest wielkie zapotrzebowanie na te zawody, które, w których młodzież będzie tutaj uczona, czyli te, które są na wsi bardzo poszukiwane, rzemieślnicze, prawda, piekarze, rzeźnicy, to co najbardziej jest potrzebne. I to sprawi, już mamy taką sytuację, że ta młodzież nie będzie, nie, nie będzie musiała migrować za, za granicę. Mogą zostać tutaj, otwierać małe firmy jednoosobowe.
Samorząd województwa reprezentowali radny Stanisław Pawlak oraz Aneta Jędrzejewska, członek zarządu województwa.
Inwestycja z dofinansowania w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego województwa kujawsko-pomorskiego dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwadzieścia ponad dziesięć milionów złotych to jest koszt dofinansowania. Przy całości inwestycji piętnaście milionów złotych. Znaczne, znaczne, znaczne dofinansowanie. Pewnie bez tych możliwości środków unijnych ta, ta inwestycja nie mogłaby powstać, a jest niezwykle ważna, bo przecież tutaj będą szkolone, uczone nowe kadry, kadry, które są nam niezwykle potrzebne, żeby nasza gospodarka kwitła. Także bardzo się cieszę, że mogę w, tem, w tej uroczystości uczestniczyć, że służyć ona będzie mieszkańcom, młodym mieszkańcom powiatu włocławskiego.
Podpisy pod aktem erekcyjnym złożyli Aneta Jędrzejewska, starosta Roman Gołębiewski oraz dyrektor Grażyna Wilińska.